Zapraszam wszystkich kibiców do oglądania jutrzejszego pojedynku w grupie N i nie tylko, mówiłem ja, Felix. Dziękuję.
Cześć Mariuszu, startujesz który raz w rajdzie Wisły?
Nie pamiętam, bodajże trzeci?
No to ładnie, a czy po tych trasach już jeździłeś?
Jeździłem, ale ani razu nie ukończyłem rajdu.
To dobry prognostyk na jutro.
Dla ciebie tak. <laughs>
<laughs> Dla mnie. Chciałem właśnie spytać o konkurencję. Jak myślisz, gdzie będzie twoje miejsce w szeregu w dniu jutrzejszym?
Chciałbym być w najgorszym miejscu tuż za tobą.
O, dziękuję, to miłe bardzo z twojej strony. Dobra, tak całkiem serio, jak ci się odcinki podobają?
Odcinki wymagające, trudne. Włos się jeży na plecach. Co będzie, jak spadnie deszcz?
No właśnie, to pytanie chyba sobie wszyscy zadają. No to co, to my jutro idziemy ogniem, wspólnie, razem będziemy na podium obok siebie, mam nadzieję, na mecie. Trzymajcie za nas kciuki.
What is this already?
Lewy 1 po murze, 38, lewy 1 cyk, do prawy 1 przy drzewie. 50 w dół, schamuj, prawy 1 w 2 po krzakach, uwaga, mur, syf. 25, schamuj, prawy 3 na asfalt, wypuść. 25 szczyt. 20 za szczytem, prawy 2 krótki po skarpie.
Przestań kłamać, dlaczego ty kłamiesz?
Ja.
Jacek, no, znowu bez historii.
Walka była ostra.
No, tak trochę dzisiaj trzymałem miejsce, bardzo mi zależało, żeby dojechać na tym miejscu. I na pewno jechałem na 80%, tak sobie jechałem, żeby jednak było wszystko ok. Ale strasznie się cieszę. No, 10 lat temu wygrałem w generalce, 11 lat temu w Ence, teraz powtórka. Czuję się nadal bardzo młodo i już bym pędził na następny rajd. Chyba muszę podjechać na metę.
Dziękujemy.
Siemano!
Siemano!
No co, no dobrze, jak widać mamy drugie miejsce w grupie N, ósme w generalce. Wczoraj dużo pecha mieliśmy my, dziś Mariusz Nowocien. Losy się odwróciły, ale dzisiaj pokazaliśmy też lwi pazur. Dwa razy wygraliśmy odcinki w grupie. Siódme, ósme w generalce, na hopie chyba kibice byli zadowoleni. Szliśmy wszystko, skakaliśmy daleko, wysoko, aż zabolało. Kask spadł na oczy, nie wiedzieliśmy, gdzie jedziemy. Ale mimo wszystko udało się dojechać do mety, auto wytrzymało, trochę tam oko podbiliśmy temu misiu, jak ja to mówię, ale najważniejsze, że meta, wynik zacny, punkty są, to najważniejsze.
Mariusz, pech! Jaki kurcze, co się stało?
No pech, pech.
Wczoraj zdjąłeś oponę.
Tak, no dzisiaj uszkodziliśmy dyferencjał, nie wytrzymał trudów walki. Wisła znów chciała nam dokuczyć, ale tym razem jej się nie udało, jesteśmy na mecie. I to się liczy podczas tego rajdu, bardzo się cieszymy, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy.
Dajesz.
Hello, hello, witam was ponownie, <laughs> to ja. Słuchajcie, fajny rajd, super ekstra. No, jeszcze przyjdzie czas, żeby stanąć na pudle. Niech na razie stają ci, którzy muszą, się spinają. Ja jeszcze tu ze swoim pilotem pojeździmy gdzieś tam z tyłu, oczekujemy na redzie, a potem staniemy wysoko i będzie dobrze, i będzie miło, i będzie sympatycznie, i będziecie nam bili brawo, a my będziemy wam dziękować. <laughs> Dziękuję wam wszystkim za to, że byliście z nami na rajdzie, oglądaliście nas i zapraszamy na Karkonoski. Myślę, że będzie jeszcze szybciej. Dzięki.